Jeśli szukasz tanio prezentu dla dziecka lub chcesz po prostu tanio kupić buty, dzisiaj pokażę Ci, jak to zrobić. Jak widzicie, pary są, te akurat trzy pary są już mocno znoszone. To jest akurat nówka, w która jeszcze nie była śmigana. Dobra, to na szybko Ci teraz pokażę, jak to zamówić. Pod moim profilem macie taki link. Klikacie sobie w niego, wchodzicie sobie, wyświetla Wam się moja strona, którą specjalnie dla Was zrobiłem. Klikacie tutaj. Musicie tutaj zarejestrować e-mailem i hasłem, bo inaczej po prostu nie będziecie mieli tanio tych butów. Wracacie na moją stronę, wchodzicie sobie w buty. Macie tutaj, jak widzicie, te pary. Tu są Yeezy, one kosztują dwieście dziesięć złotych, z dostawą będą około dwieście pięćdziesiąt. Takie Jordany trzysta, Shoxy dwieście i inne, masa różnych par butów, naprawdę. Wchodzimy sobie przykładowo w takie Shoxy. Chwilę trzeba poczekać, aż się załaduje. Po załadowaniu się strony widzicie, macie te buty. Wybieracie sobie rozmiar, wybieracie sobie kolorystykę, jest naprawdę masa kolorystyk, każdy będzie zadowolony. Klikacie Add to Shopping Cart, wchodzicie sobie w swój koszyk tutaj, tutaj klikacie Submit, płacicie za buty. Jeśli wybierzecie tam PayU, to możecie zapłacić blikiem bez problemu. I dalej przekieruję Was tutaj na mojej stronie, na głównej stronie. Widzicie, że macie poradnik, trwa on dwie minuty. Pokazuję dokładnie krok po kroku, co zrobić. Trwa on dwie minutki. Naprawdę polecam go obejrzeć. Jeszcze z moim kodem macie pięćdziesiąt złotych taniej przy dostawie, więc naprawdę polecam, bo inaczej po prostu nie będziecie mieli tanio tych butów. Dzięki, cześć.